Witajcie, moi drodzy, Brasztub z tej strony, a tu jest najlepsza gra na świecie. Może oprócz Minecrafta i GTA. To może wytłumaczę wam, na czym ta gra polega. Słuchajcie, jestem taki podhypowany, że taka gra wyszła i naprawdę postanowiłem ją nagrać, tak po prostu. I patrzcie, na czym ta gra polega? Ta gra polega, słuchajcie, na tym, że macie własną farmę slime'ów, jak widać, słuchajcie, sobie tutaj ich damy do zagrody. I teraz tak, gdy dacie jeść, ja wam zaraz to pokażę wam, czekaj, gdzie to jest, o, tutaj jest kurczak, bo tutaj właśnie ten, zacząłem nowy świat, żeby wam to wszystko pokazać, żebyśmy zagrali sobie, nie wiem, jak mogę z tego zrobić serię, ale to już od was zależy. I dajemy taki kurczak, słuchajcie, takiemu slime'owi i jak widać, dostajemy z tego diament, i słuchajcie, tym diamentem możemy iść sobie do sklepu i kupić sobie, znaczy kupić, po prostu dać ten diament, czekajcie, zaraz wam pokażę. I tutaj mamy 257 monet teraz. Każdy diament taki standardowy kosztuje na przykład 7 z tych slime'ów. Reszta kosztuje trochę drożej, w ogóle słuchajcie, najdroższe to jest ten tutaj, ponieważ on jest gdzieś tam daleko w świecie i powiem wam szczerze, że wyruszymy dzisiaj tam, ale chcę wam wytłumaczyć ogólnie, na czym ta gra polega, czyli tak, polega na tym, że macie własne rancho slime'ów, no nie jest ciekawie, ale niektóre slimy mogą, słuchajcie, wybuchać. I nie, to nie jest creeper. Dobra, i o, tutaj mamy kolejnego slime'a, to sobie weźmiemy, a jak będę się patrzeć gdzieś, słuchajcie, indziej, tam do tyłu, czy tam w lewo, czy w prawo i w ogóle, to jest spowodowane tym, że ja pierwszy raz nagrywam z kamerką i będę częściej nagrywać. No dobra, i teraz tak, słuchajcie, gdy będziemy już mieli tam jakąś ilość pieniędzy, to możemy odblokować sobie, możemy sobie odblokować kolejne rancho, czyli tu, tu, tu i tam, albo iść do innego świata, o, za 950, albo słuchajcie, możemy sobie ustawić tutaj na naszym ranchu, żeby w ogóle dana klatka dawała jedzenie naszym slime'om za darmo, no nie wiem, musimy może zebrać, nie wiem, 5 kurczaków czy coś w tym stylu, żeby te slimy nasze miały. Dobra, słuchajcie, ja ruszam sobie w świat, przygoda i w ogóle. Słuchajcie, ruszam sobie w świat, tam zobaczymy, gdzie zdobyliśmy, to nie jest osiągnięcie, tylko... A, tu właśnie owoce można zbierać i w ogóle też tutaj farma jest, właśnie zapomniałem wam powiedzieć, jest tutaj też farma i w ogóle i jest naprawdę super i w ogóle... Tak. Dobra, zbieramy sobie słodycze w ogóle te nasze...
Nasze slajmy i jak uzbierzemy, to jest wracamy do naszego kampa. I what, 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 co to jest? Ulol, mamy jakiegoś kota. Z tego co wiem, to ten kot chyba, słuchajcie, je te slajmy. A, już mamy maksimum. Słuchajcie, mamy maksimum slime'ów. I już nie możemy zbierać. I to jest dosyć dziwne, ale chyba można, słuchajcie, powiększyć ten... Można powiększyć nasz limit i będzie naprawdę spoko. Dobra, ja tutaj sobie... Nie, nie, nie zbieram tych slime'ów, tylko o nie, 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 o lol, oni to jedzą, oni to jedzą. Fuck, nawet nie widziałem. Dobra, weźmiemy sobie, damy... O, <laughs> jak dużo slime'ów w ogóle. Ciekawe, czy mogę tutaj dać jakąś ilość slime'ów, czy po prostu mogę mieć pełno, ale chyba pełno z tego co wiem. Bo mogę na nich wskakiwać, na nie... Mogę na nie wskakiwać. Dobra, ja tutaj... What? Dajcie mi... What? <laughs> Ale słodkie to, dobra. Macie tutaj po slime'ach, dobra, nie muszę nawet wchodzić do tego. Świetnie. Dobra, i mamy teraz, słuchajcie, 5 tego i możemy sobie to dać tym i mamy 292 punkty, słuchajcie, 292 monet, punkty. A i z tego co też wiem, to można tutaj spać i zaraz wam coś pokażę. Start mile, sleep until morning. A mogę spać do, słuchajcie, do rana. Retry to run, w sensie ten, wybiegu. I powiem wam szczerze, że oni próbują się stąd wydostać. Nie! Nie wyjdziecie nigdzie. No, dlatego możemy kupować sobie rancha. Sobie kupimy może. Aha, tu można kupować... Jaki to jest kolor? Pomarańczowy. Jest tu pomarańczowy? Bądź. O, kupiliśmy, słuchajcie, kolejny. Dobra, weźmiemy sobie parę slime'ów, bo oni już tutaj wychodzą. Nie, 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 nie uciekajcie mi. I tak was dopadnę, dobra. Ona kurczaka zjadła. Dobra, słuchajcie, kolejny kurczak, zaraz ich nakarmimy, będzie dużo tego. I o tyle co wiem, to też właśnie można tutaj ustawić tak, w tych klatkach, jak ma się kasę, żeby oni nie uciekali, bo widziałam tam na odcinku jakiegoś typa, oczywiście w angielskim YouTubie. Dobra, słuchajcie, what the fuck? Oni tak skaczą i jak wysoko. Fuck, no... Psz. No wiesz, skoro skaczą wysoko, no to coś musi być. Dobra, ja im tutaj dam, słuchajcie, kurczaka. Jeśli chcecie z tego jakąś serię, jakąś naprawdę fajną, to piszcie w komentarzach. Będę zadowolony, bo z tego naprawdę może wyjść super seria. A dobra, słuchajcie, idziemy sobie w świat, ruszamy w świat. Tutaj muzyczka naprawdę śmieszna leży, leci. Sobie weźmiemy, słuchajcie.
Weźmiemy sobie trochę owocków i zapełnimy w ogóle nasz worek slime'ów. O, okej, oni się tutaj poukrywali, dobra. I zaraz wam pokażę, chociaż nie wiem, czy to tutaj będzie, chociaż zobaczymy. Weźmiemy sobie jeszcze trochę owocków, dobra. Nie wiem, czy to tutaj będzie, wow, ale tego tutaj nie widziałem. Przysięgam. Tego tutaj nie widziałem, tutaj nie byłem nigdy, nawet na moim singlu. Ej, on śpi. Obudzimy go. Wstawaj! Ej, lol, nie mogę go nic zrobić z nim. Ej, ja mogę go robić tylko dużym, ta? I nic więcej. A czekaj, a weźmy kota. Myślałam, że on go zaatakuje. Ale on chyba te małe atakuje tylko, bo widziałam też na filmiku. Boże, ja wszystko widziałam na filmiku. Nie, że odgapiam czy coś, ale już wcześniej chciałam zrobić tą serię z tej gry, bo ja wcześniej to widziałam niż ktokolwiek nagrał. A tak naprawdę... O, lol! Co to jest? O lol, mamy, słuchajcie, jakieś niebieskie slajmy. Tam w ogóle mogę iść? Nie, tam nie jest zbudowane, ale pewnie będzie w przyszłości. A, zapomniałam w ogóle wam powiedzieć, ale zresztą i tak widzicie u góry, to jest alfa. To jest alfa i nie wiem, kiedy wyjdzie pełna gra, ale to jest alfa. I no. I to, o właśnie, patrzcie, one biją. Fuck! Zostaw mnie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Fuck! Nie bij mnie! Idź stąd. Zostaw mnie! Nie! O, to jest jakiś kamyk, dobra. Tu jest też, to nam się przyda. Jak wrócimy, słuchajcie, do obozu, to będziemy mieli naprawdę niezłą kasę z tego. Bo wydaliśmy to i tak na... Wydaliśmy to... O, tam jest pełno kotów. Wydaliśmy to na rancho, które... No, zainwestowaliśmy to w rancho. I... No i będzie spoko. Dobra, tutaj sobie zbierzemy jeszcze... Zbierzemy sobie to. A, słuchajcie, planuję sobie kupić lepszą kamerkę niż mam. Sorry, że taka jakość kamerki, ale no wiesz, na razie nie mam kasy i musimy się wrócić. Dobra, ich zostawiamy, bo ja właśnie mówiłem wam, że one biją. Idźcie ode mnie. Znaczy one nie, tylko te z kolcami. Tak, one biją. I nie mamy już energii. Co to jest? O fuck, to nam dodaje energię. Ja coś czułem, coś normalnie spacie sobie. Tutaj stałem i mówiłem, kurczę, to na pewno dodaje energię. Ale nie wiedziałem. Dobra, nieważne, idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej. Nieważne.
Ej, co ja mogę robić z tym drzewem? Nie, no nic nie mogę robić. O, fuck, mogę podnosić rzeczy. Ej, ja sobie to wezmę do obozu. Idziemy. Tylko wezmę sobie tę marchewkę i coś jeszcze. Dobra, idziemy sobie tam do obozu z tym. Zobaczymy, czy to coś robi. Idziemy, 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 idziemy. Muzyczka się skończyła, o dziwo. O, nie skończyła się, dalej leci. Dobra. I ich damy, słuchajcie, tam. O, fuck. Mogę sobie ich dać do zagrody. I ich też damy. Nie, dobra, ja mam pomysła. Fuck! Ja! Nie! Fuck, patrzcie, oni i ja. Nie, to jest niezła gra, naprawdę. Dobra, idziemy, słuchajcie, jeszcze z powrotem do sklepu. Idziemy do sklepu tutaj. Tu, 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 tu dajemy. Dobra. I mamy, słuchajcie, kasę i teraz, dobra, kończymy, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Ja jestem Brasztub i byłem Brasztub. Jeśli chcecie z tego serię, to słuchajcie, zrobię z tego serię, w ogóle się tak kołyszę. Dobra, jeśli chcecie z tego serię, to zrobię z tego serię, także piszcie na dole tam w komentarzach, o tak, tak, tak. A i dajcie lajka, dajcie lajka, o tak, lajka dajcie. No możecie dać lajka, jeśli chcecie, jeśli wam się to spodobało. A i słuchajcie, u mnie na kanale jest jakby taka zasada, że jeśli wam się coś nie spodobało, to po prostu dajcie unlike'a. Jeśli musicie oczywiście, zapraszam do dawania, no, lajka. No, ale dajecie lajka i piszecie, co wam się nie spodobało. No bo słuchajcie, to mi da do myślenia, żeby moje filmiki były bardziej lepsze. I no. I bardziej kolorowe. Aha, dobra, trzymajcie się, no i cześć!